Słucham?
Lewisz? Te dżinsy?
Tak.
Dżinsy Śledziak Włodzimierz z tej strony. Proszę pani, ja postąpiłem dokładnie według instrukcji, to co na dżinsach było. Mi się rozdarło to wszystko.
Yy, to znaczy, jejku, nie rozumiem.
A spoza Warszawy dzwonię specjalnie, yy, jak jechałem do Warszawy, to yy, pojechałem, kupiłem firmowe, proszę pani, teraz mam całe po środku pękło, wszystko rozwalone, no.
Aha. Mm, A kiedy pan kupował te spodnie?
Yy, proszę pani, takie, ja wiem, dwa tygodnie temu, no.
Aha, dwa tygodnie temu, tak?
Proszę, proszę pani, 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 co się stało? Tam jest ta instrukcja taka, że to można bydło z tym y, związywać, takie są dwa takie y, byki i ten, y, między tym takie są właśnie ten, te, i te spodnie.
Tak.
Proszę pani, pognałem to wszystko, jak już e, doszłem tam na tę łąkę coś tam pod rzeką, e, proszę pani, za, zamontowałem dżinsy, żeby nie trzeba było tych łańcuchów, tych kołków wbijać, żeby się, prawda, same siebie, żeby się, to, to bydło, żeby się pilnowało.
Tak.
Proszę pani, jak nie, proszę pani, gdzie, bo prawda jest e, plaga tych gzów teraz tu na wsi, nie wiem, czy u was jest, e, gdzie są, są gdzie?
Yy, nie, nie ma.
Nie ma, u nas są, gryzą strasznie bydło, proszę pani, szału dostaje. Związałem, proszę pani, jak zaczęły ciągnąć y, bydlęta, y, pro, proszę pani, y, poszło pękło w środku na szwie, proszę pani. Żona się zaczęła do tego przymierzać, żeby to jakoś tak w tym, y, pod maszynę wrzucić, mamy maszynę do szycia, a to w ogóle nie bierze, to w ogóle, co, co z tym robić, dwa tygodnie, dżinsy,
Mhm. Aha. No to wie pan co, a gdzie pan mieszka?
w Kuźwicy.
A gdzie to jest? Ile kilometrów od Warszawy?
Proszę pani, to jest sześćdziesiąt kilometrów od Warszawy, no.
No to najlepiej by było, jakby pan przyjechał do sklepu i po prostu złożył reklamację.
Ale no to, to swoją drogą, tylko że to daleko mi jest jechać do Warszawy, to jest pierwsze, że to będę dopiero gdzieś, może za, za tydzień bym pojechał.
To żaden problem. Yy, Reklamacja, znaczy gwarancję na spodnie ma pan przez cały rok.
Aha, no.
Więc żaden problem, kiedy pan przyjedzie.
Ale, no, no, ale dlaczego jest ten, że jest taka instrukcja, dajecie tam z tyłu jest na tym takim jakiś z tyłu, nie?
Tak?
To jest taki skórzany, tam jest Lewi, coś tam.
Tak?
I tam są takie, że takie są byki, jakby takie, no jałówki, nie wiem, no by, byki raczej to wygląda. I takie, że dżinsy między, między tym. No to tak zrobiłem, jak to jest na tej instrukcji, miałem całe te dżinsy mam, tylko mam porwane w ciępach, no.
No to proszę przyjechać, pokazać i, i obojętnie kiedy pan przyjedzie, to, to złożymy tutaj, napiszemy y, reklamację.
Aha.
Dobrze?
Dobrze, a to dlaczego to jest taka instrukcja, pani mi powie?
A ja nie wiem, ja nie...
Bo to żona, pani, żona, jak, jak żona na mnie naskoczyła, bo to mało nie kosztuje, nie?
Ja nie... No tak, no ale proszę pana, ja nie pracuję w fabryce.
No. Że ja jestem debil, że, że ja jestem debil, że ja, proszę pana, dżinsy nowe, to zamiast je nosić, to ja, proszę pani, zaczepiłem o bydło i bydło rozszarpało. A to, to jest moja wina, jak, jak ja zobaczyłem, że to można tak uciskować, bo było z tyłu na dżinsach był rysunek, no.
Ja rozumiem wszystko, ale no, moja wina też nie jest. Ja tylko, proszę pana, sprzedaję. Ja nie pracuję w fabryce i nie produkuję jeansów.
Tak. No, ja wiem, no.
No więc...
Ale to, może pani wie, dlaczego taką, taka instrukcja z tyłu jest.
No nie wiem właśnie dlaczego. Wydaje mi się...
Pani zerknie tam, zobaczy pani, ma pani gdzieś jakiś pod ręką? Czy pani zobaczy, co tam jest, no to, bo to się pani sama y, przekona, bo no, może pani myśli, że ja się wymyślam, no.
Yy... To znaczy chodzi panu dokładnie o przepis prania, czy chodzi panu o tą... Yy, nie wiem, o co panu chodzi dokładnie.
Tam tak jest, pani, jak ma, ma pani dżinsy, nie?
Tak.
Z tyłu jest taki, tam się pasek, na zewnątrz, skórka jest taka, na napisy są i te, i te wszystkie, nie?
Tak. Tak. Jest taka skórka. Tak. Tak.
I tam jest taki rysunek, że są takie byki i, i, i te byki rozciągają spodnie.
Tak. Jakie byki, Jezu. Ale pan na pewno lewisy kupił.
Yy, no tak, no.
Jakie konie? Gdzie?
No czy konie, tam słyszę pan mówi.
No konie, konie, tak.
Mo, może to i konie, no nie wiem, to taki rysunek, że nie wiadomo co to jest w ogóle, no.
Tak, tak. No i pokaż mi, Wojtek, to jak to wygląda. Pokaż mi, jak to wygląda. Aha, no tak, no jest, jest, faktycznie.
No, no, no widzi pani.
No i co?
No, no to... Mówię, że właśnie, tylko że ja nie, nie z, z koniem, ale z innym bydłem i też wykonałem. No i mam, no, zniszczone, no.
Jejku, no to, no niestety, ja panu nie pomogę, bo ja nie wiem, no. Nie wiem, dlaczego się tak stało i...
Ale sama pani widzi teraz, że jest instrukcja, no.
No jest, tak, jest i zgadza się wszystko.
No, no.
Nie wiem, proszę przyjechać, zobaczymy te spodnie, złożymy reklamację i, i wtedy będzie coś wiadomo dopiero.
Dobrze, przyjechać. Dobrze, proszę pani, pani się już nie denerwuje, że coś stało, bo się nic nie stało.
Tak? Nie, ja się nie denerwuję, absolutnie.
Bo się nic nie stało, a to wszystko to jest dowcip.
Jak to?
No tak, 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 proszę pani, to nic się nie stało na szczęście. Ja dzwonię do państwa z radia.
Jejku.